Witajcie widzowie, ja jestem Albi, a to jest drugi materiał z nowiutkiej FIFA Mobile 22. Na wstępie tylko przejdę do ogólnych takich informacji dotyczących mojego kanału, ponieważ po pierwsze oczywiście zachęcam do zaobserwowania Instagrama Albi podłoga YouTube podłoga, ponieważ tam oczywiście regularnie pojawiają się materiały, czy też po prostu informacje dotyczące bieżącej sytuacji na kanale. A druga sprawa jest taka, że naprawdę pod ostatnim odcinkiem odbiór był świetny, więc wielkie, wielkie dzięki dla Was, moi drodzy. Wracamy powoli chyba do tych czasów jeszcze z FIFA Mobile 21 na początku, czy też po prostu, no prawie że praktycznie przed przerwą te czasy, kiedy to naprawdę fajnie to wszystko wychodziło i były łapki, były oczywiście też viewsy, więc no prawie 500 łapek wbitych pod ostatnim odcinkiem i fajnie było, jakbyśmy może nie tyle dorównali, ale chociaż te 400-300 łapek w górę to by było naprawdę bardzo fajne, bardzo bym się ucieszył, gdybyście zostawili łapkę, jak wam się taki materiał podoba. A teraz już oczywiście przejdziemy sobie do paczki z ikoną, ponieważ to jest dzisiaj główne zagadnienie tego materiału. Widzicie też po tytule. Udało mi się uzbierać coinsy, więc myślę, że nie ma co przedłużać, tylko po prostu lecimy, otwieramy paczkę, jestem mega ciekaw, co tam wpadnie. Lecimy. Jestem już w gierce, moi drodzy, i w taki oto sposób właśnie to wygląda wszystko. Przejdziemy sobie właśnie do zakładki Exchange i właśnie tutaj możemy sobie znaleźć paczkę z ikoną Base Pack i tak naprawdę możemy sobie praktycznie co tydzień robić taką paczkę, ponieważ oczywiście jest to bez limitu, więc można robić praktycznie tak długo te paczki, aż się trafi wszystkie ikony, jakie są dostępne, ale wiadomo, że to nie ma żadnego sensu, ponieważ to są karty bazowe. Base ikony wiadomo, że są lepsze eventowe, czy też oczywiście Prime typu Fernando Torres, który jest teraz do zdobycia właśnie free to play, więc nie ma kompletnie sensu, żeby otwierać tych paczek bardzo dużo, ale na początku gry to jest naprawdę bardzo fajna sprawa i nawet jak taka ogólna opinia, która dominuje wśród graczy FIFA Mobile, jest taka, że to się za bardzo nie opłaca, ponieważ koszt wszystkich tutaj oczywiście tych zawodników do kupienia plus oczywiście coinsów, które trzeba wydać, to jest plus minus 9 milionów, więc od zera jak chcecie sobie kupić tych zawodników na rynku, to właśnie musicie się liczyć z takim właśnie kosztem, z takim wydatkiem, ponieważ musimy oczywiście zapłacić pół miliona coinsów tak po prostu i poza tym 10 zawodników atakujących oraz midfielderów, w sumie to jest 20 kart i oni kosztują tak średnio 150 tysięcy, więc w sumie za to płacimy 3 miliony. Obrońcy są drożsi, ponieważ za 10 obrońców właśnie płacimy 3 miliony, czyli tyle samo ile za 20 zawodników poprzednich i właśnie jeszcze 5 bramkarzy, oni są najdrożsi, ponieważ jeden bramkarz kosztuje na rynku około średnio pół miliona, taki zwykły 80+, więc żeby oczywiście tych goalkeeperów jeszcze ten uzbierać, trzeba mieć też jeszcze w zanadrzu 2,5 miliona coinsów, więc w sumie koszt takiego SBC Exchange to jest właśnie 9 milionów i właśnie zaraz sobie otwieramy tą paczkę. Lecz zanim, moi drodzy, oczywiście przejdziemy do sedna dzisiejszego materiału, czyli do paczki z ikoną base'ową, gdzie jest szansa trafienia takich zawodników jak Ronaldo, jak Pele, jak Cruyff. I to jest główny tak naprawdę motywator moich czynów, to jest główna sprawa, dlaczego tą paczkę w ogóle otwieram, ponieważ wiele osób po prostu mówi, wiecie, podchodzi bardzo pragmatycznie, nie opłaca się, ponieważ można za 9 milionów coinsów zrobić znacznie lepsze rzeczy w tej grze. Ja podchodzę bardziej do tej gry tak, wiecie, tak na luzie i tak sobie pomyślę, że kurde, jak wpadnie jakaś fajna ikona, to będzie spokój, nawet jak na przykład na rynku lepsze statystyki ma jakiś tam Gabriel Jesus, który mnie kompletnie nie interesuje tak naprawdę jako zawodnik, to stwierdziłem, że wolę mieć już takiego Ronaldo na zero, który będzie droższy i może trochę słabszy, niż właśnie jakiegoś Jezusa, który niby jest OP i tak dalej, ale jednak, no wiecie, to jest ta wartość mimo wszystko lekko sentymentalna. No i co, moi drodzy, tak wygląda aktualnie mój skład, tak naprawdę mam 92 overall, ale musiałem się pozbyć właśnie tutaj na pozycji CMA Milinkowicza, Savicia, żeby trochę jeszcze właśnie, żeby dopiąć tego exchange'a do końca, żeby końce się zgadzały, ale myślę, że w miejsce, no nie wiem, jak wpadnie tutaj w miejsce tego Elmasa jakaś fajna ikona, na przykład Ballack, Rijkaard, Gullit, czy nawet Patrick Vieira, to by było w ogóle totalna masakra, byłoby świetnie, gdyby wpadł Francuz. To myślę, że naprawdę składzik będzie kompletny. Z ataku najbardziej zadowolony jestem z Martineza, ponieważ oczywiście zawodnik tutaj ma całkiem fajne sztuczki, ponieważ ma właśnie 4 gwiazdki i generalnie jest takim dość... ma fajną sylwetkę, jest zwinny, więc na początek fajna karta i myślę, że na spokojnie jak wpadnie na RW Greenwood, bo to jest taki mój plan, żeby właśnie Greenwooda mieć na prawej stronie, to Martinez będzie na ST, a właśnie wywalę sobie Wernera prawdopodobnie na ławkę rezerwowych. Miał oczywiście wcześniej Kane'a, tylko że Kane'a się pozbyłem, ponieważ właśnie był taki drogi i słaby, więc pomyślałem sobie, że nawet jak ma wysoki overall, no to po co mam nim grać, skoro jest kiepski, a do tego na rynku kosztuje praktycznie 4 miliony, więc mogę sobie fajnie zarobić i taki właśnie zrobiłem. Na lewej stronie Reina i to jest karta zwodząca, bo wydaje się, że ma fajne statystyki, ale jak się popatrzy na te jego, no właśnie, lewa noga na dwie gwiazdki oceniona i to widać w grze, tylko że moim zdaniem to jest tak z tym Reiną, że nieważne, czy strzelisz lewą czy prawą, obie nogi są równie kiepskie, więc no trochę tak dziwnie odwzorowali umiejętności właśnie Amerykanina, co nie zmienia faktu, że karta ogólnie, może dribbling jest nie najgorszy i tak dalej, i tak dalej, ale jednak też taki mi się lekko klocowaty wydaje, poza tym mówię te nogi, więc karta Giovanniego Reiny jak najbardziej nie do polecenia i jak będzie jakieś lepsze LW, to jak najprędzej chciałbym się właśnie zawodnika BVB pozbyć z tego składu. No jak generalnie reszta cała, no to jest spoko, nie? Arnold, Acuña to nie są jacyś super boczni obrońcy, wiadomo, że tutaj fajnie byłoby kogoś lepszego trafić. Prawdopodobnie za Arnolda wpadnie Emerson z eventu New Beginnings, a w środku obrony, no to tak, Carles Puyol będzie na pewno dłużej grzał miejsce w moim zespole niż Stones, więc jak wpadnie teraz na przykład dzisiaj Paolo Maldini, to by było świetne naprawdę, no to wtedy ze składu wypada właśnie John Stones. No i tak to wygląda, moi drodzy. Praktycznie z ikoną to każda pozycja byłoby niby spoko, ale chciałbym mimo wszystko grywalną ikonę, ponieważ no w innym przypadku będzie lekki niedosyt, ale cóż, to jest to właśnie, to jest to ryzyko w tych paczkach i trzeba je się temu podjąć, trzeba być tego świadomy. Więc przechodzimy do sedna. Więc dobra, moi drodzy, plan na dzisiejszy odcinek jest oczywiście prosty. Trafimy nieważne jaką ikonę, musimy sobie wejść do trybu albo head to head, albo VS Attack, w zależności od tego, co będzie działało, bo wiadomo, że head to head teraz kiepsko działa i jest naprawdę masakra. I musimy sobie tą kartę przetestować, chyba że to będzie bramkarz. No, najchętniej bym nie chciał trafić właśnie bramkarza, ponieważ to jest jednak zawodnik, który tutaj za bardzo sobie nim nie pogram, ale popatrzcie na tych zawodników. No, w pierwszej linii praktycznie oprócz właśnie Jaszyna, to każda karta byłoby naprawdę świetna. W drugiej oczywiście jest Ronaldinho, Van Basten, byłby taką, wiecie, zawodnik fantastyczny, naprawdę to jest taka postać nietuzinkowa i bardzo, bardzo dobra. No, gość ma 3 złote piłki, nie przekraczając nawet 30 roku życia, bo musiał zakończyć karierę właśnie w wieku 29 lat.
To jest naprawdę ciekawa sprawa, ale jednak patrzcie, trzy gwiazdki sztuczek to nie przemawia. Druga sprawa to jest jego pace, sylwetka też niedobra do FIFA, więc Van Basten to jest przykład zawodnika fenomenalnego w rzeczywistości, a jednak w FIFA się nie sprawdzającego zbytnio. Eusebio, Cruyff, Baggio, no to mówię, to są najlepsze karty oczywiście pokazane, ale w sumie tych ikon jest praktycznie około 100, więc pokazali tylko 15 czy tam 20 najlepszych ikon, ale ta pula ikon jest dużo większa, więc prawdopodobieństwo trafienia tych wymienionych kart jest naprawdę mało, więc moi drodzy, exchange, lecimy, nie będzie walkoutu, ponieważ już widziałem właśnie, że tego walkoutu nie będzie, że trzeba będzie niestety tutaj po prostu ze zwykłą animacją mamy do czynienia, więc lecimy. No trochę się stresuję, moi drodzy, bo jednak jak wpadnie jakaś lipa totalna, to wyjdę na dzbana, bo wydałem na to prawie 10 milionów, no w sumie będąc dokładnym 9 milionów, więc uwaga, kto wpada, uwaga, kto to jest? Jest to Sanchez! Kurde, całkiem, całkiem dobra karta. No w pierwszej chwili, moi drodzy, mogę powiedzieć tylko tyle, że fajnie, że jest to zawodnik ofensywny, ponieważ tą kartę możemy sobie po prostu pograć i nieważne, że gramy w head to head, ale przede wszystkim jak gramy w VS attack, to Hugo Sanchez będzie po prostu często występował w ataku, więc naprawdę spoko. Hugo Sanchez to jest o tyle śmieszna sytuacja, że tym zawodnikiem sobie grałem w oczywiście FIFA Mobile 21 pod koniec, więc można by powiedzieć, że ten Sanchez trochę mi się przejadł, ale jak najbardziej fajna sprawa. Mówiłem wcześniej, że chciałbym w zespole zostawić sobie tego Lautaro Martineza, ale teraz wychodzi na to, że Sanchez po prostu będzie na ataku i Lautaro albo pójdzie na prawą stronę przez jakiś czas, dopóki nie trafię Greenwooda, albo po prostu zmieni formację na dwóch napastników, ale popatrzcie, statystyki bez skill boosta ma takie. Shot power oczywiście jest, dribbling, więc sylwetka spoko, oczywiście brakuje tych sztuczek, bo gdyby były cztery gwiazdki, byłoby naprawdę fajnie, a jednak te trzy gwiazdki sprawiają, że Sanchez to nie jest na pewno jakaś kompletna ikona. I ogólnie, jakbym miał obiektywnie powiedzieć, to ta karta to jest średnio dobry traf. To nie jest fenomenalny traf, to nie jest dobry traf, to jest średnio dobry traf, czyli powyżej jakby powiedzmy takiej średniej ikony, ale też nie jest jakiś mega zajebista. Ale powiem wam szczerze, że była opcja trafienia Nakaty, Litmanena, Inzaghiego albo nawet właśnie tego Van Bastena. Ja trafiam Sancheza, który ma dobre statystyki, trochę brakuje tych gwiazdek, ale ogólnie all in all jest bardzo fajnie, więc no w skrócie jestem zadowolony. Fajnie, że trafiła się taka ikona, a nie inna, ofensywna i dość grywalna mimo wszystko, więc w sumie spoko. No powiem wam, moi drodzy, szczerze, że kompletnie nie rozumiem, dlaczego EA tutaj nie zrobiło oczywiście animacji, wiecie, z walkoutem, tylko po prostu tak o, nam rzucili tego zawodnika, jakby to było jakiś goldzik, więc tego nie rozumiem kompletnie, ponieważ na przykład w evencie New Beginnings, jak trafimy sobie w tej tarczy zawodnika, to wiadomo, że ten zawodnik wpadnie w ostatniej tarczy i już wiemy, że to będzie ten piłkarz, a i tak robią z tego wielką animację, a tutaj jak jest ikona, to tego nie robią, więc kompletnie nielogiczne, nie rozumiem, dlaczego tak jest kompletnie, więc to jest trochę lipa. No i co? Minus oczywiście Sanchez jest taki, że ikony w tym roku nie mają tak dobrego zgrania jak w tamtych latach i po prostu jak Sanchez, jak nie jesteś zawodnikiem z Realu Madryt w tym przypadku, bo to jest dokładnie z Realu Madryt albo zawodnikiem z Meksyku, to po prostu się to nie zgrywa i to jest minus, moi drodzy, mimo wszystko, ale jednak wiecie, jesteśmy na początku gry, więc to zgranie i tak nie jest jeszcze takie wysokie.
No i co, musimy sobie oczywiście podbić skill boost Sancheza, bo w innym przypadku po prostu będzie to dość słabo wyglądało i zobaczymy sobie jego statystyki właśnie po wbiciu tego skill boosta. Możemy sobie go nawet podbić na over, bo w sumie myślę, że tym Sanchezem sobie dość długo będę grał, ponieważ jednak mimo wszystko jest to ikona i mam pozycje inne, które można znacznie poprawić, aniżeli właśnie napastnik, więc całkiem fajna sprawa. No wiecie, jak teraz tak sobie pomyślę, że w miejsce Sancheza, tego SBC właśnie o ikonę, mógłbym sobie trafić spokojnie Michaela Owena jako wersja eventowa, czy tam kupić na rynku i to oczywiście też byłoby spoko opcja jak najbardziej, ale z drugiej strony miałem opcję, wiecie, trafienia Ronaldo i mimo że Ronaldo może ma trochę gorsze statystyki właśnie od Owena na karcie eventowej, to mimo wszystko jest to oczywiście bardzo, no jest to Ronaldo, jest to karta, którą wolałbym bardziej właśnie niż Owen, nawet jak ma trochę lepsze staty. No i co, w taki sposób właśnie to wygląda. Skill boost nie najlepszy, ponieważ jest to niestety tylko target man, więc w ogóle mu nie podbiło nawet statystyk driblingu. Ale wiecie co, ja sobie nawet podbiję tego Hugo Sancheza właśnie na level 5, chyba możemy to zrobić, bo to aż tyle nie kosztuje chyba. No, więc nawet jak się tego Sancheza kiedyś pozbędę, to jest kwestia 200 tysięcy coinsów, jakie inwestuję właśnie w jego podbicie, a zawsze te staty pójdą trochę do góry, więc moi drodzy, możemy sobie podbić właśnie Sancheza od razu na 88 i tak właśnie robimy. Więc w taki oto sposób to wygląda i co? Jak mu się teraz statystyki podbiły? Widzę, że teraz dribbling chyba poszedł trochę do góry, nie? Dribbling jest na 95, więc całkiem fajna sprawa, więc zobaczymy sobie teraz właśnie staty tego wbitego Sancheza. 9-4, 9-4, 9-2, więc naprawdę bardzo solidne statystyki. Myślę, że jest lepszy nawet chyba od tego Gabriela Jesusa, ale mogę się mylić, no nie porównywam ich statystyk tak dogłębnie. W każdym razie, no fajna sprawa, naprawdę fajnie, że wpada napastnik, jaram się niesamowicie, więc myślę, że teraz warto przejść do meczyku VS Attack albo Head to Head. Myślę, że najpierw spróbujemy Head to Head, a jak nas wywali, bo to jest bardzo prawdopodobne, to po prostu zagramy sobie VS Attack i tyle. A więc dobra, moi drodzy, Alvaro Gomez, gościu ma 300 kapów, ja mam 295, więc jest to bardzo porównywalna sprawa. Jeśli chodzi o nasze statystyki, to te składy też są dość porównywalne, jeśli chodzi o właśnie ocenę ogólną. Gościu ma kiepskiego bramkarza, Nuneza na ataku, więc skład chyba tak grywalnie patrząc trochę gorszy od mojego. Reina, Sanchez, Martinez, Elmas, no ten Elmas wiadomo, że to jest karta słaba, ale nie mogłem sobie właśnie tego zawodnika teraz wymienić, ponieważ brakuje mi coinsów, żeby kupić sobie jakiegoś zawodnika, który by tam fajnie pasował. Myślałem nad Emre Canem, który jest zawodnikiem, który pasuje właśnie pod zgranie z Reiną, ale na razie mnie na niego nie stać, ponieważ on chyba kosztuje jakieś 700 tysięcy, ja mam aktualnie 600, więc jest dość blisko, ale jeszcze brakuje. Uwaga, teraz Hugo Sanchez, Hugo Sanchez to jest faul, to jest karny! Nie ma karnego? Jest karny, dobra, moi drodzy, jest karny, już myślałem, że tutaj sędzia Kalosz, ale Hugo Sanchez, dawaj pierwszą bramkę strzel od razu w tym meczu. Uwaga, Hugo Sanchez, jest bramka na 1-0, więc już od razu inauguruje nam właśnie w fantastyczny sposób napastnik, był napastnik Realu Madryt przede wszystkim.
Tutaj to spotkanie strzelając bramkę z rzutu karnego 1-0 prowadzimy właśnie, nie znosi się na to, że nas wywali z head to head, chyba że to jeszcze nastąpi, bo to zawsze tak na początku w pierwszych 15-20 minutach właśnie może wywalić. No zobaczymy, na razie gramy, więc jest 1-0 z rywalem i nie wiem, fajnie jakby w końcu naprawdę ten head to head ogarnęli, bo to jest żenujące, co oni robią, że naprawdę już mamy praktycznie tydzień gry i w dalszym ciągu ten tryb nie działa, więc no to w co mamy grać? No w sam VS Attack to też chyba nie o to chodzi, więc trochę lipna sprawa. A niestety jego skill move nie jest zbyt dobry, ponieważ gościu ma przypisane właśnie heel to heel, więc to nie jest zbyt fajna sprawa. Uwaga, teraz jeszcze raz Hugo Sanchez, na razie trochę chaotycznie się tym zawodnikiem tutaj gra, ale wiadomo, że jest to dopiero początek, więc nie ma co się sugerować. 20 minut za nami, na razie prowadzimy 1-0 po rzucie karnym, ale jednak mimo wszystko widowisko dość chaotyczne, nie jestem jakimś tutaj mega, wiecie, no nie jestem tutaj dominatorem w tym meczu, jak najbardziej. Proszę bardzo, strzał, uwaga, blisko bramki, ale jednak obok słupka uderza mój przeciwnik, więc wznawia grę oczywiście Yann Sommer. Trent Alexander-Arnold do Barelli, teraz Hugo Sanchez już jest na żółtym, bardzo szybko, chyba nie ma zbyt dobrej staminy. Uwaga, Hugo Sanchez dostał podanie, teraz staram się grać jak najwięcej na Sancheza, ale właśnie widzę, że nie jest to zbyt dobry pomysł. Teraz Nunez. Kurde, co ja robię? <laughs> Reina. Dobra, już nie będę go obwiniał, bo to jest tylko i wyłącznie moja wina, a nie właśnie zasługa po prostu słabej karty Reiny w tym przypadku. Teraz jeszcze raz, proszę bardzo, Reina, już chciałem powiedzieć Hugo Reina. Teraz Reina, uwaga, dośrodkowanie, robimy cross pump typowy i proszę bardzo, Sanchez, druga bramka. No generalnie zdobywa bramkę w taki sposób, że właśnie dośrodkowuje, ale w tej sytuacji to po prostu było warto i właśnie w taki sposób to teraz wygląda. Reina nie potrafi uderzyć, ale zagrać potrafi naprawdę fajną piłeczkę i w tym przypadku wykańcza ją no król wolei mimo wszystko, bo jednak w tym aspekcie gry Hugo Sanchez był wybitny. Więc to wszystko się bardzo fajnie zgadza, więc dwie bramki, 2-0 prowadzimy prawdopodobnie do przerwy, dwie bramki Sancheza, więc no jak najbardziej udany debiut, bym powiedział. 45 minut za nami i o dziwo nie wywalił nas head to head, więc nie wiem, czasem zdarzają się takie mecze, gdzie może po prostu nas nie wywala, więc naprawdę fajnie, bo ostatnio jak próbowałem, to za każdym razem albo ja po tam kilku minutach właśnie mnie wywalało z gry, albo przeciwnika i to jest naprawdę totalna kicha, bo no wiecie, no jaka to jest przyjemność grać z jakimś botem, a z drugiej strony jak cię wywali, to już w ogóle nie możesz grać, więc ani to, ani to, ani no wiadomo, nie ma kompletnie zastosowania. Teraz proszę bardzo, Hugo Sanchez, Hugo Sanchez, bramka na 3-0, hat-trick w wykonaniu tutaj Meksykańca i moi drodzy, czy przeciwnik wyjdzie z gry, bo chyba jakiś taki symbol się pokazał na murawie, ale w każdym razie 3-0, 3 bramki Hugo Sancheza, wykończenie oczywiście fantastyczne, więc naprawdę fajnie, chociaż powiem szczerze, że mimo tych trzech bramek Sancheza na razie nie mogę powiedzieć, że jest to jakaś zajebista karta, ponieważ po prostu wiecie, no to były takie sytuacje, w których Raczej większość napastników by to wykończyła, co nie zmienia faktu, że naprawdę fajnie się to układa. Teraz fake shot i znowu Hugo Sanchez. Hugo Sanchez, dawaj, bramka na 4-0. No gościu jest albo słaby, albo po prostu kompletnie odłożył telefon i nie gra, bo w tym roku wiadomo, że automat nie gra aż tak dobrze jak w zeszłym, tak mi się bynajmniej wydaje. I teraz czwarta bramka w wykonaniu Sancheza, teraz wykończa na krótki słupek, więc no dzieje się, dzieje się. 4-0, 4 bramki Hugo Sancheza, no to jest nasz nowy snajper na najbliższe tygodnie, więc no mega, mega fajnie, naprawdę. Myślę, że z tej paczki z ikoną mogło wpaść coś znacznie gorszego, więc myślę, że jakby tak powiedzieć 100 zawodników, to wydaje mi się, że z tych top trafów to myślę, że Hugo Sanchez znalazłby się w top 40. Tak mi się wydaje, że w top 40 by się znalazł, więc ogólnie sumując to jest to raczej udany traf, aniżeli nieudany. Ale teraz widzę, że już jest kompletne zmęczenie. Teraz świetne zagranie do Giovanniego Reyny. Gio Reyna, Gio Reyna. Teraz trzeba by jeszcze zawrócić i uwaga, i co? Czy to jest znowu rzut karny? To jest znowu rzut karny i Sanchez może zdobyć piątą bramkę w tym meczu. To może weźmy teraz w drugi słupek. Uwaga, Sanchez, bramka na 5-0. Bramkarz nawet się nie ruszył i co tu się dzieje w ogóle? Chciałem jeszcze tą Reyną zawrócić, ale Ocampos po prostu go faulował. I co? Opponent's internet connection is unstable, więc moi drodzy, chyba gościu się poddał i nie widzę sensu, żeby dalej pokazywać tego meczu. 5-0 w pierwszym inaugurującym meczu Hugo Sancheza. Napastnik zdobywa 5 bramek, więc <laughs> niesamowita sprawa. A więc w końcowym kwadransie tego meczu nic już się tak naprawdę znaczącego nie wydarzyło i wygrywamy 5-0, 5 bramek Hugo Sancheza, 5 strzałów oddanych w ogóle, 5 strzałów na bramkę. Oczywiście no, jest to nieuniknione w tej sytuacji, właśnie tak to wygląda. Pass accuracy nawet nie jest zbyt dobra, ponieważ no, celność podań tylko na poziomie 75%, ale wygrywamy ten meczek, bramki, no praktycznie wszystkie bramki strzelił dla nas właśnie Hugo Sanchez, więc naprawdę fajna sprawa. No i patrząc teraz na to, że trafiliśmy zawodnika, który nam po prostu wygrał mecz w pojedynkę, to nie mogę powiedzieć, że jest to słaby traf, jak najbardziej jest to traf dobry. Wiadomo, że rywal może nie wymagający, ale już nie czepiamy się aż tak tych szczegółów, więc moi drodzy, Hugo Sanchez trafiony w paczce z ikoną, naprawdę mega sprawa, a druga ikona, która wpadnie, no jeszcze trochę oczywiście będzie to zajmowało, ponieważ wbicie chyba FIFA Championa nie jest aż takie łatwe. A po drugie, no popatrzcie na ten wskaźnik tutaj. Team odblokowuje się za 94 dni, więc jeszcze 3 miesiące, więc najwcześniej za 3 miesiące będzie można sobie odebrać Fernando Torresa. Teraz pytanie, jak długo jeszcze zajmie strzelenie 10 tysięcy bramek, czy to też, no myślę, że to może zająć nawet jeszcze dłużej niż 3 miesiące, więc wydaje mi się, że naprawdę ten Sanchez, ten Torres jest odległy, więc nawet nie ma co o nim myśleć pod kątem planowania składu, więc w tym momencie oczywiście skupmy się na tym, co jest teraz i teraz mamy Hugo Sancheza na prawej stronie. Oczywiście mam nadzieję, że niedługo trafię po prostu tego pana Greenwooda i wtedy skład naprawdę będzie wyglądał bardzo fajnie i myślę, że jak na początek to jest mega sprawa, więc Sanchez, w ogóle jaka jest jego wartość, bo tutaj widzę, ok, 20 tysięcy, więc po prostu jego wartość jest kompletnie nieznacząca, bo mimo wszystko nie da się tego zawodnika sprzedać, więc w taki sposób właśnie wygląda teraz paczka z ikoną. Napiszcie w komentarzu, czy wy już trafiliście jakąś ikonę, jeśli w tej FIFA robiliście takie paczki, no i jaki macie overall. Trzymajcie się i widzimy się w nowych odcinkach. Jestem mega zajarany. Yo!